Witamy w instrukcji podłączenia panela sterującego do wentylatorów Westinghouse bez oświetlenia. Do wcześniej podłączonej puszki należy doprowadzić dwa przewody, które zostaną podłączone do regulatora obrotów. Pierwszy kabel to główna faza prowadząca do regulatora. Drugi jest przeznaczony do podłączenia wentylatora sufitowego. Przewód prowadzący od regulatora. Po zakończeniu podłączenia należy przykręcić panel do puszki i zamontować ramkę maskującą regulatora. Przed pierwszym użyciem regulatora należy uruchomić wentylator przy pomocy włącznika sznurkowego. Czwarty stopień – maksymalna prędkość rotacji. Trzeci stopień – średnio duża prędkość rotacji. Drugi stopień – średnia prędkość rotacji. Pierwszy stopień – niska prędkość rotacji. Zero – wyłączenie wentylatora.